Palion tworzy swój własny serwer we współpracy z Szymkiem z Coxcrafta i dostałem przedwczesne info, co będzie się tam znajdowało. Doknes obejrzał i wypowiedział się na temat podróbki i kopii serii Minecraft Uwięzieni, a Kacper Rietz powiedział, czemu nie prowadzi już swojego serwera Dragoncraft i jego odpowiedź może was naprawdę mocno zaskoczyć. Witajcie, ja jestem cpotwór, święta już tuż tuż, więc z tego miejsca już na starcie życzę wam wszystkiego najlepszego, zdrówka, dużo uśmiechu i przede wszystkim, żebyście odpoczęli, ale jednak pamiętali o standardowym pakiecie subika oraz lajka, bo nadszedł czas, by przejść do pierwszego tematu, a zaczniemy sobie od czegoś nie minecraftowego, a dokładniej od tego, że Friz spotkał się z MrBeastem. Tak, pewnie słyszeliście to już wszędzie. Natomiast sam fakt tego, że on tam pisał, że o, jest jedynym influencerem, który tam został zaproszony na to wydarzenie z tego jego nowego programu Beast Games,
Zostałem zaproszony jako jedyny twórca z Polski.
no to to nieprawda, bo tam był też na przykład Rezi zaproszony, był Książulo zapraszany, wiemy jak jest, nie? Natomiast Friz docelowo chyba sam tam pojechał, ale to nie jest ważne. Co by ci interesowało, jakbym ci powiedział, że Friz spotkał się z MrBeastem? Pamiętasz, jak ŁatwoGang w swoim filmiku na TikToku, kiedy pobijał rekord platformy w komentarzach, powiedział, że jeżeli to się uda, to MrBeast powie słowa Polska górą? Nie wiem, czy już czaisz, o co chodzi i do czego zmierzam, ale zaszła między Frizem a Łatwogangiem na pewno jakaś konekcja.
Muszę wezwać posiłki. Halo? Ogarniemy to.
I Friz powiedział do MrBeasta takie słowa.
Polska górą.
Polska górą. Tak, MrBeast powiedział Polska górą. I do tego dążyłem w całym tym newsie, niesamowite. <laughs> Pora przejść do kolejnego tematu, który jest, można powiedzieć, aktualizacją z ostatniego filmu, ponieważ jak trafnie zauważył jeden z moich odbiorców, jak mówiłem wam o Bushu i jego turnieju w Fortnite, to nie powiedziałem wam o pytaniu, które dostał od Wortalka, kiedy będzie dostępny merch rapów. No i Bush tą wiadomość przeczytał, trochę tajemniczo stwierdził, że nie bez powodu.
Kiedy merch rapów w końcu? Nie bez powodu przeczytałem tą wiadomość, może za niedługo będzie coś.
Więc jak już słyszymy, lekki sneak peek i zapowiedź tego, że szykują oni ciuszki. Jestem ciekaw, co Tobiasz i jego ekipa wymyślą. A teraz płynnie możemy przejść do tego, że na czas, kiedy to jeszcze nagrywam, nie muszę kupować koszulki Yeti Kotleti. Nie udało wam się wbić 6000 polubień pod ostatnimi newsami. Jeszcze, bo jak wbijecie, no to od razu będę musiał kupić tą koszulkę. Natomiast to, co jest związane z Yetim Kotleti, to fakt, że Enzzi nagrał odcinek z Yetim. Nie ma to powiązania, nie wiem, jak chciałem to powiązać. Szczerze napisałem to sobie, ale nie widzę tego. Ale śnieżne wydanie we mgle sezonu drugiego bardzo mi się podoba i porwanie Enziego przez Christmas Dwellera, czy spotkanie z gigantycznym Yeti, bardzo fajne, klimatyczne i jeżeli lubicie klimat horror modyfikacji w Minecrafcie, ale w wersji trochę świątecznej, Enzzi generalnie tutaj ukontentował, myślę. Fajne, ciekawe treści. Oczywiście tego Yetiego na pewno będziecie kojarzyć, bo jest to Yeti bodajże z Twilight Foresta, z tej modyfikacji. Natomiast generalnie całość polecam. Nie spoileruję, nie spoileruję, bo Boże, tyle ile komentarzy dostaję czasami, jak zaspoileruję jakiś film, to jest hit, nie? I słuchaj teraz jeden z drugim. Jak mam ci przedstawić news, nie spoilerując jakiegoś filmu? Nie jest to wcale takie hop siup, także wiesz, o co chodzi.
Czasami się zdarzy. Więc nie bądź na mnie zły. A jak już jesteśmy troszkę przy klimacie świąt, to muszę powiedzieć o ogromnej aktualizacji na Anarchii. Peter, Sagi i Dexy przyszmącili wraz ze swoimi deweloperami i wprowadzili aktualizację świąteczną, która o dziwo różni się od innych aktualizacji, które mieliśmy na ich serwerze wcześniej. Co by nie mówić, aktualizacje robiły się strasznie monotematyczne, jeżeli chodzi o anarchię. Czy to Halloween, czy to wakacje, czy to Wielkanoc, wszystko wyglądało bardzo, bardzo podobnie do teraz, ponieważ w tym momencie bardzo urozmaicili oni liczbę nowości, jakie się pojawiły i co więcej, na trybie lifestyle doszły minigierki. Dokładnie, doszedł spleef, doszedł, można powiedzieć, tryb knock i kurczę, no naprawdę zrobiło się giga grubo. Cały update zapowiada się niesamowicie ciekawie. Na pewno sobie go ogram na swoim drugim kanale i pokażę wam, jak to wygląda z mojej perspektywy jeszcze na serwerze stricte. Ciekaw jestem, ile błędów z tego powodu wyniknie, bo ilość nowości jest naprawdę przytłaczająco duża. W tym doszło wiele customowych przedmiotów, które na pewno pomogą troszkę słabszym graczom w walce na lifestyle'u. Przynajmniej takie wrażenie odniosłem, że wszystkie tyczą się tego, by ci słabsi gracze mieli szansę z tymi gościami, co mają robotyczne ręce albo trzy ręce. Także spoko. I powiem tak, więcej o samym sobie evencie będę mógł się wypowiedzieć w momencie, w którym już go przetestuję, a stanie się to na drugim kanale, także teraz póki co ode mnie tyle. Jest to taka zajawka do filmu, który pojawi się za parę dni. I jeszcze pozostając w temacie lekko anarchii, muszę powiedzieć o nietypowym wyzwaniu, jakiego podjął się Tromba na paru swoich ostatnich transmisjach, a mianowicie teleportacji do graczy na lifestyle'u na anarchii bez seta, z samą koroną. Jest to na pewno bardzo duże wyzwanie i Tromba z jednej strony pokazuje tym samym, jak pewnie czuje się na serwerze oraz jak ugruntowaną pozycję posiada. Natomiast, co by nie mówić, zdarza mu się zdedać. Teraz macie parę najlepszych akcji z tego. Tepał również w stroju świętego Mikołaja. To był generalnie skórzany set. Ogólnie widać, że Tromba eksperymentuje fajnie, bo jest to, można powiedzieć, lekki powiew świeżości do tej samej czynności, którą wykonuje już od dłuższego czasu, czyli tak naprawdę wejścia na serwer na lifestyle'a i przez określony czas po prostu cały czas tepanie do tych graczy, nie? Także super, że pomimo tej, można powiedzieć, codziennej, nudnej rutyny, troszkę ją sobie urozmaica w taki sposób. Jestem ciekaw, czy dalej czerpie on cały czas taką samą satysfakcję z gry, robiąc te daily live'y. Czy już może po prostu weszło mu to w jakiś tam nawyk i nie myśli o tym w tych kategoriach. A jako ciekawostkę dodam wam jeszcze, że bardzo nietypowa gościnka pojawiła się na ostatnim odcinku na drugim kanale Petera, a mianowicie na odcinku Petera wystąpił Nancio, czyli o wiele mniejszy twórca, który generalnie znany jest z tego, przynajmniej tak zaprezentował go Peter szerszej publice, że chłop ma głowę do ekonomii i do liczb. Także sami posłuchajcie, co Peter o nim powiedział.
Zna się na ekonomii lepiej niż ktokolwiek inny. On nam pomoże. Gościu jest ekonomistą, on ogarnia wszystko.
Fajnie widzieć nowe twarze, fajnie widzieć, że chłopaki z Anarchii uaktywniają innych, mniejszych twórców swojego serwera. Jest to na pewno bardzo budujące dla nich i można powiedzieć, jest to dla nich wielka szansa, bo myślę, że wcześniej na pewno o takim Nanciu na przykład mniej osób słyszało niż po takim filmie Petera. Miłe zjawisko i super, że idzie to w tę stronę. No dobra, ale ile można mówić o jakichś anarchiach i tego typu rzeczach? Przejdźmy teraz do innego ugrupowania, a mianowicie do N1 Teamu, tak chyba mogę to nazwać, ponieważ teraz porozmawiamy sobie o Rebornie i ogromnym konflikcie, który się tam zadział, który został wywołany. Oczywiście trzeba też brać pod uwagę, że Całość pewnie była zaplanowana, natomiast Kapilot stwierdził, że najwyższa pora poddymić i teraz w telegraficznym skrócie podjudził wszystkich na Rebornie, czyli na wewnętrznym projekcie SMP tej grupy, zaczął wysadzać TNT, dodatkowo podsycał jeszcze wrogie nastroje do swojej osoby, jak i pokazywał, że jest żądny krwi, zemsty i walki. No i tak też się stało, co nie skończyło się dla niego dobrze. Serwer, a dokładniej Kozot i Jam jest Jakub, w późniejszym jeszcze udziale Blankiego szybko zweryfikowali Kapilota i posadzili na glebie, sprawiając, że chłop skończył z połową swojego serduszka, ponieważ na Reborn SMP po każdej śmierci traci się swoje serduszko oraz jest się zbanowanym na serwerze i gracz musi postawić twoją główkę, żebyś mógł wrócić na serwer. Także chłopaki zaczęli go na koniec bardzo mocno trollować, troszkę mi się przykro aż go zrobiło. Natomiast no, dostał za swoje, za wywołanie konfliktu oraz za próbę zgrifowania serwera, ale jednak co by nie mówić, uważam, że przydałby się jakiś mocny sojusznik dla Kapilota, by jako powiedzmy w tym momencie antagonista na serwerze miał jakiekolwiek szanse, bo jeżeli cały serwer sfokusuje się na niego, no to chłopaczek pomimo tego, że ma duże chęci do poddymienia, nie ma zbytnio szans. Dajcie znać, czy w ogóle śledzicie temat SMP i tym bardziej Reborna. Jeżeli nie, no to na pewno będzie to dla was fajna ciekawostka i nowość. We wstępie powiedziałem wam, że Doknes zareagował na najgorszą i w sumie jedyną podróbkę jego serii Minecraft Uwięzieni, którą tworzy wraz z Dealerkiem. I teraz tak, o co chodzi? Młodzi widzowie najprawdopodobniej Doknesa i Dealerka i na pewno też Paliona oraz Wojana zrobili sobie serię inspirowaną, gdzieś po prostu skopiowaną na wzór Minecraft Uwięzieni. I teraz tak, podejście Doknesa do tego tematu jest strasznie luźne. Nie widzi on w tym nic złego i na przykład nie przeszkadza mu to, że również wzięli jeden do jeden ich miniaturki.
Nie przeszkadza mi to, że kradną nasze miniaturki i zmieniają sobie skiny, bo to jest standard na YouTubie.
Co z mojego punktu widzenia jest niezrozumiałe i żeby teraz to wybrzmiało, normalizowanie czegoś takiego nie jest ok. Doknes mówi w tym filmie, że standardem jest to, że ludzie od siebie kradną miniatury i nie ma z tym problemu, co tylko pokazuje, że jego podejście od czasów tego sławetnego filmu dalej się nie zmieniło. Oczywiście, jeżeli spojrzeć na serię tych chłopaczków i odebrać ją jako parodię Minecraft Uwięzieni, jest to ok. Natomiast mogą zrobić swoje miniatury i przede wszystkim przydałoby się zaznaczyć, że jest to seria robiona na wzór Minecraft Uwięzieni. Bardzo dobrze w komentarzach zauważył Mięta, że co innego wziąć na warsztat znany schemat i zrobić go, uwaga, zrobić go po swojemu, natomiast ciosem poniżej pasa jest podwalenie kilkugodzinnej pracy kogoś i zmienienie jedynie postaci. I tak jak wam mówiłem wcześniej o tym, że Doknes potraktował to jako parodia, tak też odpowiedział w sumie Mięcie, natomiast tak czy siak uważam, że nie powinno być przyzwolenia na coś takiego. Jeżeli już od najmłodszych lat przyswajane są tego typu wzorce, to strach pomyśleć, co będzie potem. Dajcie znać, co wy o tym myślicie i jak to napisał również dealerek pod filmem Doknesa, dobrze jest inspirować nowych twórców, <laughs> Yeti na prezydenta wyspy. Jeżeli cpotworek nie wspomniałby nic o zagranicznym temacie na newsach, to uznalibyście, że coś jest ze mną nie tak. A nie chcę, żebyście tak uznali, dlatego słuchajcie. Powiem teraz o nietypowym temacie, dosyć smutnym, Ponieważ kolejna persona związana z Minecraftem odeszła z tego świata. O tej sytuacji dowiedziałem się z filmu Feniksa, który był zatytułowany Rest in Peace. Bardzo mocno mnie to zaciekawiło. Od razu miałem skojarzenia podobne co przy sytuacji z Technoblade'em. Natomiast chodzi tutaj nie o youtubera, a o twórcę Brickcrafta. Jeżeli nie wiecie, czym jest Brickcraft, to już spieszę z wyjaśnieniem. Jest to texture pack, można powiedzieć zmieniający Minecrafta w wersję Lego. Tak to bym najbardziej prosto wytłumaczył. I osoba odpowiedzialna za ten projekt, czyli Alex, niestety zmagał się z nowotworem i tę walkę przegrał. Feniks podkreślił, jak duży żal czuje, że nigdy nie porozmawiał z Alexem osobiście, że wideo, które nagrał, zostało poświęcone pamięci Alexa, jego rodzinie oraz jego osiągnięciom dla społeczności Minecrafta, ponieważ co by nie mówić, projekt Brickcrafta to był naprawdę duże uznanie za swoją unikalność oraz jakość, jaką prezentował. A jeżeli chodzi o walkę z chorobą Alexa, to na Discordzie jego rodzina na bieżąco dzieliła się informacjami o jego leczeniu oraz prognozach. Alex otwarcie również o tym mówił i zachęcał do interakcji swoją społeczność. Także z tego miejsca ogromne kondolencje dla rodziny, a jeżeli chodzi o spuściznę Alexa, czyli Brickcraft, dalej pozostaje to bardzo wyjątkowy projekt, którego rozwój oraz wizja, jaką Alex na niego miał, będą nigdy niezapomniane. W pierwszej linijce opisu macie linka do Discorda Brickcrafta, wejdźcie na ten serwer, by chociaż w taki sposób móc upamiętnić odejście tak niebywałego twórcy, który na pewno grubymi literami zapisał się w naszym środowisku minecraftowym. Wiem, że było poważnie i smutno, natomiast przejdźmy teraz do kolejnego tematu, a mianowicie do filmu z Q&A Kacpera Rietza. Do tej pory nie wiem, jak się czyta tą końcówkę. Natomiast samo w sobie Q&A nie dotyczy stricte Minecrafta. Natomiast dla tych osób, które nie wiedzą, jakie jest powiązanie Kacpra z Minecraftem, to posiadał on swój serwer w tej grze. Jego serwer nosił nazwę Dragoncraft, nie mylić z Dragon Survival, są to dwa różne projekty. I wiecie, w gruncie rzeczy Dragoncraft nagle zniknął, przestał działać i nigdy też jakoś nie zastanawiałem się, dlaczego tak się stało, ale jak obejrzałem Q&A Kacpra, to wreszcie pojawiły się odpowiedzi na to jakże, jak widać, wielu nurtujące pytanie i posłuchajcie, co Kacper miał do powiedzenia.
Dragon jako serwer w zamyśle miał być czymś nowym, czymś, czego w Polsce do tej pory nie było, bo aktualny rynek w mojej opinii jest zepsuty jak cholera. Wszystkie wyglądają tak samo, macie te same tryby, te same gildie, wszystko jest identycznie kalka w kalkę tym samym. I zamysłem Dragona było to, żeby postawić taką przeciwwagę dla tej poprzeczki, która jest już bardzo nisko w dole. Ale co się okazuje? Serwer został zamknięty, bo były to najbardziej utopione pieniądze w moim życiu. Ja łącznie na serwer, na Dragona wydałem dobre 700 tysięcy złotych tak na oko. Bo teraz tak, pomyślcie sobie, jakie tam są koszta. Samo utrzymanie serwerów potrafiło kosztować kilka tysięcy miesięcznie, a serwer stał ile? 3 lata? Więc 36 razy na przykład 2000 złotych, nagle macie 72 koła. Do tego dodajcie programistów, a programiści tani nie są. A jeśli dodamy do tego, że serwer miał zarabiać tylko na skórkach, tylko na rzeczach wizualnych, żeby to było maksymalnie uczciwe wobec graczy, jak tylko się da, No to się nie spinało.
Także jak sami słyszycie, prowadzenie serwera w Minecrafcie to nie jest łatwa sprawa. Wiąże się to z ogromnymi kosztami, które u niego akurat szły już w setkach tysięcy złotych, a zwrot z inwestycji jest naprawdę mizerny, jeżeli nie chcecie wprowadzać elementów pay to win. I zgodzę się również z Kacprem, że wszystkie serwery w Polsce mają bardzo niski poziom i są robione stricte pod zarobek, powielając te same schematy i tryby. Myślę, że również to dostrzegacie. Natomiast teraz pojawia się pytanie otwarte do was i chciałbym, żebyście jako eksperci napisali w komentarzach, co wy uważacie i jakie macie zdanie w tej kwestii odnośnie polskich serwerów Minecraft. Jestem bardzo ciekawy, czy również podzielacie przemyślenia Kacpra, czy moje, czy może macie w ogóle odmienne, osobne zdanie. Sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji. No i jak to przystało, gadamy dzisiaj cały czas o serwerach w Minecraft, najpierw Anarchia, potem Dragoncraft, teraz serwer Paliona. O co chodzi z tym serwerem Paliona? Palion parę dni temu poprzez swoje odcinki zaczął informować nas, że tworzy swój serwer dla widzów. I powiem wam szczerze, byłem bardzo zaskoczony tą decyzją. Myślałem również, że serwer Paliona będzie robiony przez tą samą ekipę, która robi serwer na przykład Wojanowi czy Dave'owi, bo są to jednak osoby powiązane z Pawłem. Natomiast nie. Jak się okazuje, serwer Palionowi robi Szymek. Ten Szymek, co prowadzi Coxcrafta. Serwer Discord Zielone MC, ponieważ takie będzie IP tego serwera, jest zrobiony w bardzo podobnym stylu co ten Coxcraftowy i też żebyście nie pomyśleli, że decyzja o tworzeniu serwera jest jakaś spontaniczna, sprawdziłem sobie, kiedy została wykupiona domena Zielone MC i słuchajcie, według tamtych danych już od września Paweł myślał nad swoim serwerem. Z pomocą przyszedł mu Szymek i z tego, co udało mi się dowiedzieć od samego Szymka, który jest odpowiedzialny za tworzenie tego serwisu, pierwszym trybem na serwerze będzie survival oraz działki. Ruch bardzo zrozumiały, typowe powiązanie z Wojanowicami, z tego typu serią. Jednakże wspomniał Szymek również, że kolejny tryb, czyli już drugi tryb, jest przygotowany na grudzień, a potem w planach jest rozwój poszczególnych trybów oraz ich aktualizacja. I co więcej, 22 grudnia, nie wiem czy dzień przed, czy w dzień, kiedy oglądacie te newsy, ma odbyć się rzekomy koncert Paliona na tym serwerze w Minecrafcie jako start jego serwisu. Taki sneak peek dostałem od Szymka i zobaczcie, jak kozacko to wygląda. Jeżeli pamiętacie koncert Paliona w Robloxie, o którym kiedyś wam mówiłem, to tutaj Palion zastosuje podobną technikę, tylko że na naszym klockowym podwórku. Niesamowite, ciekaw jestem, jak to wypali, bo naprawdę może to namieszać w topce serwerów minecraftowych w Polsce, bo co by nie mówić, Paweł ma naprawdę oddaną i ogromną społeczność. Dajcie znać, czy wbijecie na start, czy będziecie tam grali. Ja na pewno zerknę i przetestuję to na swoim drugim kanale. A z tego miejsca jeszcze raz wszystkiego dobrego z okazji świąt, trzymajcie się i odpocznijcie. A jako bonusowy news dodam wam jeszcze, że youtuber, którego bardzo dużo oglądałem, kiedy zaczynałem na YouTubie z Bedwarsami, czyli Walibir, wbił 2 miliony subskrypcji. Niesamowity wynik, zrobił to wszystko na live'ie. Serdeczne gratulacje dla niego i myślę, że był to idealny prezent na święta.